Ponad 2,5 tysiąca kibiców obserwowało w stargardzkiej hali miejskiej zmagania koszykarskie dwóch najlepszych drużyn drugiej ligi – Spójni Stargard i AZS-u Radex Szczecin. Stawką meczu był awans do pierwszej ligi. Po dwóch seriach spotkań był remis 1-1. W tej fazie rozgrywek mecze toczą się do dwóch zwycięstw, więc wszystko zależało od dyspozycji podopiecznych trenera Mieczysława Majora. Atmosfera w hali miejskiej w Stargardzie przypominała tę, kiedy to Spójnia pod nazwą Komfortu rywalizowała z powodzeniem w Ekstraklasie. W środowym pojedynku stanęły do walki o awans dwie równorzędne drużyny. Było to widać na parkiecie, choć każdą z czterech kwart spotkania wygrali koszykarze Spójni Stargard, to wynik meczu ważył się do ostatnich sekund. Gospodarze od początku spotkania przejęli inicjatywę, szczecinianie grali nerwowo i sporo pudłowali. W Spójni skutecznymi akcjami popisywali się m.in. Grzegorzewski oraz Wiktor Grudziński i podopieczni trenera Mieczysława Majora zaczęli zdobywać przewagę. W połowie pierwszej kwarty stargardzianie się zacięli, a zaczęli punktować goście. Spójnia przebudziła się dopiero w końcówce tej części, po skutecznym rzucie Grzegorzewskiego zakończyła tę kwartę z dwoma punktami prowadzenia. Na początku drugiej kwarty ponownie lepiej prezentowali się stargardzianie. Niemoc strzelecką przełamał Hubert Mazur. W 15 minucie Spójnia prowadziła już 25-17. I znów blokada, którą wykorzystał zespół AZS-u i do szatni po dwóch kwartach koszykarze Spójni schodzili z tylko dwupunktową przewagą. Na trzecią kwartę mocniej zmotywowani wyszli stargardzianie i tę część spotkania Spójnia wygrała różnicą aż 8 punktów. W czwartej kwarcie gracze obu ekip zanotowali kilka strat. Nieco lepiej w tym fragmencie prezentowali się szczecinianie, trafiali nieco częściej i w 34 minucie przegrywali tylko 3 punktami 52-55. Najlepiej w drużynie gości spisywał się Maciej Majcherek. Jednak sukces Spójni przypieczętował Marcin Zarzeczny i po jego rzucie koszykarze oraz fani Spójni rozpoczęli świętowanie awansu. Spójnia Stargard, AZS Radex Szczecin 74-68. W trójmeczu 2-1 wygrała Spójnia Stargard i to nasi koszykarze zagrają w następnym sezonie w pierwszej lidze. A tak świętowali awans zawodnicy, kibice i fani koszykówki.